Chcesz pracować jako opiekun osób starszych, ale obawiasz się procesu rekrutacyjnego? Pokażę Ci krok po kroku, jak ten proces wygląda i zobaczysz, że nie ma się czego obawiać. Najważniejszy, czyli pierwszy krok, musisz podjąć Ty. Możesz do nas zadzwonić albo wypełnić formularz na stronie Aktivmed dwadzieścia cztery, napisać tutaj po prostu na Facebooku wiadomość, że chcesz pracować jako opiekun osób starszych, albo możesz wysłać maila. Gdy odezwiesz się i dasz o sobie znać, my, a raczej koordynator, który się Tobą zaopiekuje, zadzwoni do Ciebie. Podczas tej rozmowy przedstawisz swoje oczekiwania, a także opowiesz o swoim doświadczeniu. Zaś koordynator opowie Ci o zaletach pracy z nami. Kolejnym punktem rozmowy będzie zadanie Tobie kilku pytań w języku niemieckim, tak aby określić Twój poziom znajomości języka niemieckiego. Następnie, gdy już wiemy, jak wygląda Twoja znajomość języka niemieckiego, jakie masz oczekiwania, a także jakie masz doświadczenie, koordynator przedstawi Ci zlecenia, a Ty wybierzesz to, które odpowiada właśnie Tobie. Następnie wspólnie napiszecie Twoje C V, a później dowiesz się o terminie wyjazdu, o rodzinie podopiecznego, a także otrzymasz jedną czytelną umowę. Po uzgodnieniu terminu wyjazdu otrzymujesz dokładny adres zatrudnienia, a także bilet w dwie strony. Koszty podróży ponosimy my. W każdej chwili możesz zadzwonić do koordynatora, który pomoże Ci rozwiązać ewentualne trudności i problemy. Pracuj legalnie i bądź bezpieczna.